Po zeszłotygodniowej wygranej aż pięć dwa z Zenitem Chmielnik, tym razem M K S Neptun Końskie podejmował na boisku przy ulicy Południowej dużo trudniejszego rywala – Koronę dwa Kielce.
To z pierwszego zespołu, bo dzisiaj wyjeżdżają na zgrupowanie do Ciechanowa, dwudziestu ośmiu ludzi. My mieliśmy trzynastu czternastu ludzi, z pewnych względów nie mógł Karol zagrać, Armata, Bartek Standera, Krzysiu Pak, no tam sprawy rodzinne i inne sprawy. Ale patrząc pod kątem ci dzisiaj, co chłopcy wystąpili, na pewno tutaj idzie to w dobrym kierunku, tam porażka, indywidualne błędy, na pewno to trzeba wyeliminować. Pracujemy przede wszystkim teraz nad wytrzymałością i siłą, i, a plus tego jest plus dodatkowy, jest sparring, który rozegrywamy co tydzień, co gramy i no co, no mówię, no indywidualne błędy dzisiaj, co przyczyniły się do porażki yy, z Koroną. Na pewno pożyteczny sparring i, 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 i trzeba pochwalić, że bez kontuzji, bez niczego się to wszystko obeszło.
Jak powiedział trener, nasz zespół przegrał, ale przez cały mecz nie odpuszczał walki. Korona druga była stroną dominującą, jednak nasi raz po raz wychodzili z groźnymi kontrami. Ostatecznie konecczanie ulegli jeden trzy, a honorowe trafienie dla Neptuna zaliczył Ernest Supierz. M K S zagrał w składzie Herda, Skoczyla, Sprus Niewiadomski, Skalski, Maciejewski, Supierz, Szymkiewicz, Majchrzak, Pilarski, Gardynik, Sroka. Natomiast po przerwie na boisku pojawili się Cieślik za Majchrzaka oraz Zając za Supierza. Trenera Szpiegę podpytaliśmy o ruchy kadrowe w klubie tej zimy.
Mularczyk przeniósł się do Wiernej Małogoszcz, to jedyny taki ubytek jest, a do, na, do nas dołączyli już na stałe Bartek Standera i Łukasz Skalski, którzy będą grali już w czwartej lidze.
Przed Neptunem jeszcze szereg sparingów. Nasi piłkarze w lutym i marcu zagrają z Oskarem Przysucha, Szydłowianką Szydłowiec, Grodem Ćmińsk, Ceramiką Paradyż, Pilicą Przedbórz i Orliczem Suchedniów.